Witam. Dziś mamy na stole temat, no, niezwykle złożony i delikatny. Mówimy o współczesnej polityce ukrainizacji, zwłaszcza po dwa tysiące czternastym roku, a tak naprawdę ze szczególnym uwzględnieniem tego, co się dzieje po inwazji w dwa tysiące dwudziestym drugim.
Tak, dzień dobry. Mamy analizę, która właśnie przygląda się tym działaniom. Ich cel jest jasny – wzmocnienie języka, tożsamości ukraińskiej.
Ale właśnie ta analiza, jak rozumiem, nie jest jednostronna.
Zdecydowanie nie. Z jednej strony pokazuje, że to no, pragmatyczna odpowiedź na zagrożenie, wręcz egzystencjalne, ale z drugiej, i to jest chyba kluczowe, wskazuje też na pewne ryzyka, potencjalne pułapki związane z tym, jak to się robi. Wiesz, jest napięcie.
Ciekawe jest też, że autorzy sięgają po takie y, historyczne paralele. Jest mowa o radzieckim nowym człowieku.
Mhm.
Ale też, co mnie trochę zaskoczyło, o praskiej wiośnie sześćdziesiątego ósmego i roli, jaką odegrali wtedy przywódcy ukraińskiej S R S R w jej tłumieniu. To daje do myślenia.
Dokładnie. Naszym celem tutaj jest, powiedzmy, przedstawić tę perspektywę źródeł w miarę bezstronnie. Pokazać i te argumenty za pragmatyzmem, i te ostrzeżenia, które płyną z analizy. No to co, rozkładamy to?
Dobrze, zacznijmy od tego pragmatyzmu. Jakie główne cele ukrainizacji wymieniają te materiały? Pierwszy to chyba jedność narodowa, prawda? Ustawa językowa z dwa tysiące dziewiętnastego, dekomunizacja, zmiana nazw ulic.
Tak, to są te przykłady. Autorzy powołują się też na dane, wiesz, o wysokiej samoidentyfikacji Ukraińców, dużym poparciu dla suwerenności. To ma sens.
Drugi cel, chyba oczywisty w kontekście wojny, to przeciwdziałanie wpływom rosyjskim.
Oczywiście. I tu przykładem jest zakaz rosyjskich mediów, wprowadzony już w dwa tysiące czternastym. Analiza twierdzi, że to no, drastycznie obniżyło prorosyjskie nastroje, podobno do trzech procent.
Wow.
Do tego dochodzi ten wyraźny zwrot geopolityczny. Ku Unii, ku NATO. Źródło wspomina o ponad osiemdziesięciu procentach poparcia w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
No i trzecia rzecz, absolutnie fundamentalna w czasie wojny, obrona. Wzmacnianie potencjału militarnego. To konieczność.
Tak.
Ale tu właśnie, jak mówiłaś, analiza staje się bardziej krytyczna. Nie kwestionuje celów, ale...
Metody.
Otóż to, metody. Źródło używa nawet, no powiedzmy, mocnych określeń, na przykład dla opisania niektórych technik mobilizacyjnych przez centra rekrutacyjne T T C C. Pojawia się tam porównanie bardzo kontrowersyjne do łapanek z czasów drugiej wojny światowej. To pokazuje siłę tej krytyki.
Rzeczywiście mocne. Wskazuje się też na te niemal jednomyślne głosowania w Radzie Najwyższej, na przykład przy ustawie mobilizacyjnej z kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego dwieście osiemdziesiąt trzy głosy za. Analiza sugeruje, że to może być sygnał e, ograniczania przestrzeni do debaty.
Materiał wymienia też inne konkretne restrykcje, które razem tworzą pewien obraz. Mamy ograniczenia wyjazdu dla mężczyzn.
Mhm.
Konsolidację wiadomości T V w ramach telemaratonu Jedyni Nowyny, krytykowanego za, no, ujednolicanie przekazu.
Tak, to też.
Do tego stan wojenny, czyli brak wyborów, delegalizacja jedenastu partii w dwa tysiące dwudziestym drugim, w tym tej dużej prorosyjskiej O P Z Z H.
No i niedawna sprawa zakazu wydawania paszportów mężczyznom za granicą w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego.
To sporo tego.
Tak. I według tej perspektywy przedstawionej w analizie, te wszystkie działania składają się na obraz takiego, no, zacieśniania kontroli państwa. Autorzy łączą to ze spadkiem Ukrainy w indeksie wolności prasy na siedemdziesiąte dziewiąte miejsce, porównują nawet kontrolę informacji do chińskiego Great Firewall.
Aż tak?
Tak to przedstawia analiza. Wspomina też, ale zaznaczmy, że to niezweryfikowane doniesienia z mediów społecznościowych, o rzekomych prześladowaniach krytyków. Przykład sprawy Styrnienki z dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Dobrze, a jakie konkretnie ryzyka wymienia ta analiza w związku z takimi metodami?
No, kilka. Po pierwsze, ryzyko alienacji części społeczeństwa. Mówimy tu o osobach rosyjskojęzycznych, ale też mniejszościach, na przykład Węgrzech.
To delikatna sprawa.
Bardzo. Po drugie, erozja zaufania do władz. Po trzecie, te ogromne koszty ekonomiczne odbudowy, sto pięćdziesiąt miliardów dolarów szacunkowo. I to jest kontrastowane na przykład z pięćdziesięcioma milionami dolarów na dekomunizację. Rodzi się pytanie o priorytety, prawda?
Jasne.
No i wreszcie erozja demokracji. Analiza cytuje dane, według których tylko dwadzieścia osiem procent Ukraińców uważa, że demokracja w kraju się wzmacnia. Pojawia się nawet porównanie do Węgier Orbana.
To nie brzmi dobrze.
Jako taki symptom tych napięć materiał podaje próby unikania mobilizacji. Cytuję raport B B C z sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego o blisko dwudziestu tysiącach prób nielegalnego opuszczenia kraju.
Rozumiem.
I analiza podkreśla tu ten wewnętrzny paradoks, o którym wspominałam, ryzyko stosowania metod, które przypominają system autorytarny w walce z takim właśnie systemem.
I tu wracamy do tej praskiej wiosny sześćdziesiątego ósmego. Jak dokładnie autorzy analizy łączą to wydarzenie?
Koncentrują się na roli przywódców ukraińskiej S S R, Breżniewa, Szelesta, Podgornego w tej decyzji Moskwy o interwencji. Operacja Dunaj, zdławienie liberalizacji w Czechosłowacji.
Ale żeby było jasne, to nie jest zrównanie dzisiejszej Ukrainy z Z S R, tak?
Nie, broń Boże, absolutnie nie. Chodzi raczej o takie historyczne studium przypadku. Ostrzeżenie przed pewnymi wzorcami działania państwa, użyciem siły, kontroli. Nawet w zupełnie innych okolicznościach.
Taka, powiedzmy, pamięć mięśniowa państwa, jeśli można tak to ująć.
Ciekawe ujęcie.
Nawet przy ważnych sprawach, jak upamiętnienie Hołodomoru, Wielkiego Głodu, analiza ostrzega przed tym, co nazywa mściwym nacjonalizmem. I znowu wraca ten wątek nierównowagi między symboliką a pilnymi potrzebami praktycznymi. Znowu ten kontrast kosztów.
Czyli podsumowując, perspektywa przedstawiona w tych materiałach, które omawiamy, rysuje obraz takiego fundamentalnego napięcia. Z jednej strony jest ta absolutna konieczność, konsolidacja narodu, obrona państwa w obliczu, no, egzystencjonalnego zagrożenia.
Tak.
A z drugiej strony są te metody, które zdaniem autorów analizy mogą nieść ryzyko alienacji, erozji zaufania, no i osłabienia standardów demokratycznych.
Dokładnie. I sednem tego ostrzeżenia, które płynie z tej analizy, wydaje się być właśnie ten wewnętrzny dylemat. To jest niezwykle trudne zadanie. Balansowanie na linii w warunkach wojny. Jak daleko można się posunąć w stosowaniu pewnych środków, nie tracąc z oczu długoterminowych konsekwencji.
No właśnie. I to skłania do takiej szerszej refleksji, już może trochę poza tym konkretnym materiałem. Jakie są te długoterminowe wyzwania dla kraju, który musi jednocześnie walczyć o przetrwanie, odbudowywać się fizycznie, ale też odbudowywać zaufanie społeczne, dbać o fundamenty demokratyczne, szczególnie w sytuacji, gdy te metody, które są stosowane, budzą takie kontrowersje, jakie opisano w analizie.
Mhm.
To jest pytanie na przyszłość.